Ilona Łepkowska, sześćdziesiąt cztery litry, wzięła udział w dyskusji na temat
Molestowania seksualnego, gwałtu, aktu pedofilskiego i A K C J I.
Co ciekawe, podczas rozmowy scenarzystka jako jedyna bagatelizowała problem, podważając wiarygodność ofiar. Królowa polskich seriali w programie Fakty po Faktach w T V N dwadzieścia cztery razem z profesor Tomaszem Płudowskim i Dominikaninem O. Pawłem Górzyńskim zastanawiała się, dlaczego ofiary gwałtów przez lata ukrywają swoje traumatyczne przeżycia. Przywołano tutaj przykład M I N. Kathryn Mayorga, którą dziesięć lat temu analnie miał zgwałcić Cristiano Ronaldo. Zdaniem Łepkowskiej jest za późno na takie żale i kobieta sama sobie tym szkodzi. Nie przekonały jej nawet opinie zgromadzonych w studiu gości, którzy podkreślali, że ofiary milczą, gdyż często przeżywają traumę i obawiają się braku zrozumienia społeczeństwa. Łepkowska stwierdziła także, że kto idzie z nieznajomym do hotelu, ten przekracza granice bezpieczeństwa oraz że kobiety przesadzają, żądając odszkodowania za klepnięcie w tyłek. Na scenarzystkę wylała się w internecie fala krytyki. Użytkownicy nie kryli oburzenia słowami scenarzystki. Sugerowali, by Łepkowska po stwierdzeniu, że jest różnica między zgwałceniem czternastoletniego ministranta a dorosłej kobiety, została ekspertem filmów pornograficznych. Inni pisali, że wystarczy poświęcić pół godziny, żeby się dowiedzieć, dlaczego ofiary gwałtów latami milczą. Ale po co? Jak jest się gwiazdą, można publicznie bredzić, co ślina na język przyniesie, zżymali się. Po fali krytyki scenarzystka postanowiła wydać oświadczenie w mediach społecznościowych, w którym przywołała swoje dwa felietony, gdzie namawia do ustalenia definicji molestowania i zgromadzenia dowodów. Licznym paniom, jak sądzę, wojującym feministkom, które się na mnie wczoraj rzuciły na F B. Z powodu moich wypowiedzi w sobotnich Faktach po Faktach w T V N dwadzieścia cztery polecam lekturę poniższego tekstu. To fragmenty dwóch felietonów z plusa minusa, dodatku do Rzeczpospolitej.
W razie gdyby ktoś z czytelników miał wątpliwości, tak. Należy ujawniać i karać przypadki gwałtów i molestowania seksualnego. Jak najbardziej. Ale potrzebna jest definicja molestowania i, co najważniejsze, potrzebne są dowody, choćby pośrednie, ale dowody. Lub co najmniej wiarygodne poszlaki, pisze Ilona Łepkowska.